Chciałbyś zwiększyć swoją siłę na treningu, aby móc dźwigać coraz większe ciężary? Jeżeli chcesz być coraz silniejszy i zależy Ci na sile, oglądaj to nagranie, wyjaśnię Ci, jak to zrobić. Zacznijmy od krótkiego wstępu. Silne mięśnie nie tylko pomagają w osiągnięciu lepszych wyników sportowych, ale także wpływają na poprawę codziennych aktywności, takich jak podnoszenie przedmiotów czy zachowanie prawidłowej postawy ciała. Więc co dokładnie powinniśmy robić na treningu i jak jeść, aby właśnie budować tą siłę? Chcesz zgubić brzuch i osiągnąć spektakularną sylwetkę, a przy tym poprawić swoje zdrowie, nie rezygnując z ulubionych potraw i picia piwa? Właśnie otworzyłem zapisy do mojego rewolucyjnego programu dla facetów, którzy mają problem z wystającym brzuchem, chcą poprawić swoje wyniki badań, pozbyć się bólu pleców i mieć więcej energii na co dzień. To wszystko bez poświęcania dużej ilości czasu, jedząc przy tym ulubione fast foody i trenując nawet w domu lub w przerwie w trasie. Tylko do niedzieli, do północy możesz dołączyć do mojego rewolucyjnego programu ze 100% gwarancją efektów. Pierwszy tydzień to inwestycja 2 zł. Sprawdź, czy program Ci się spodoba i w każdym momencie możesz zrezygnować. Niektórzy uznają mnie za szaleńca, ale jestem tak pewny naszej metody, że dam Ci gwarancję pozbycia się odstającego brzucha. Dlaczego daję gwarancję? Bo nasz system jest rewolucyjny i nikt w Polsce tak nie pracuje. Jednocześnie uczymy Cię, inspirujemy i jesteśmy w stałym kontakcie. Przetestuj mój program teraz, niczego nie ryzykujesz, ale uwaga, liczba miejsc za 2 zł jest mocno ograniczona, ponieważ z całym teamem możemy pomóc tylko określonej liczbie osób przy świetnej jakości, którą dajemy, więc sprawdź, czy są jeszcze dostępne miejsca. Zacznijmy od kwestii treningowych. Musimy odróżnić trening na masę i trening na siłę, ponieważ większa masa mięśniowa nie zawsze przekłada się na wzrost siły. I tu mogę podać Ci przykład. Niektórzy kulturyści, których masa mięśniowa jest ogromna, nie mają bardzo wielkiej siły. Oczywiście są też tacy kulturyści, których masa jest ogromna i mają bardzo wielką siłę, ale ta zależność nie jest zawsze taka sama. W treningu na masę zazwyczaj zaleca się wykonywać zakres powtórzeń od 6 do 10. Z kolei jeżeli trenujemy pod siłę, ten zakres jest całkowicie inny i tutaj mówimy o zakresie od 1 do 5 powtórzeń, oscylując w granicach 85 do 100% naszego maksymalnego obciążenia. Do tego osoby zaawansowane bardzo często wykonują tylko 1-2 powtórzenia w serii na maksymalnym ciężarze. Ale jeżeli chodzi o osoby mniej zaawansowane, podczas pracy na maksymalnym ciężarze często popełniacie dużo błędów technicznych, dlatego lepiej wybrać trochę więcej powtórzeń w zakresie od 3 do 5 z trochę mniejszym ciężarem. Idealnym podsumowaniem treningów pod budowę masy i siły będzie jedno z badań, w których wzięło udział 19 uczestników. Zostali oni podzieleni na dwie grupy. Jedna wykonywała 3 serie po 3 powtórzenia, a druga 3 serie po 10 powtórzeń. Oczywiście ciężar dobierano indywidualnie do każdej osoby. Po 8 tygodniach okazało się, że obie grupy zwiększyły swoją masę mięśniową i siłę. Jednak grupa, która wykonywała 3 powtórzenia na serię, zyskała nieco więcej siły, a z kolei druga grupa trochę więcej masy mięśniowej. I do podobnych wyników doszli naukowcy w przeprowadzonej metaanalizie z 2017 roku. Nie będę tutaj przedstawiał wielu badań i analiz, że po prostu te zalecenia co do ilości powtórzeń są trafne. Kolejna rzecz to jakie ćwiczenia warto uwzględnić w swoim planie. Z pewnością najważniejsze tutaj będą ćwiczenia wielostawowe, które angażują do pracy wiele grup mięśniowych jednocześnie. Przysiady, wyciskania, martwe ciągi, to właśnie one powinny być wykonywane jako pierwsze na każdym z Twoich treningów. Jeżeli chodzi o przerwy pomiędzy poszczególnymi ćwiczeniami, to są dość długie w porównaniu do innych treningów i średnio wynoszą od 2 do 5 minut, w zależności od wykonywanego ćwiczenia. W przypadku tych wielostawowych przerwa mieści się w tej górnej granicy 4-5 minut, a w przypadku izolowanych się zmniejsza. Jeżeli chodzi o ilość treningów, dla osób początkujących i średnio zaawansowanych zaleca się robić 2 do 3 treningów. I właśnie, dobrze usłyszałeś. Ta ilość nie jest duża, ponieważ treningi siłowe są mocno obciążające, mocno obciążają organizm. Oczywiście, jeżeli już trochę trenujesz i <laughs> czujesz się na siłach, to spokojnie możesz wykonywać 4 treningi i nie przeciążysz swojego organizmu. Ale to jest bardzo indywidualna kwestia. Jeżeli chodzi o rodzaj treningów, to zdecydowanie dla osób początkujących będzie to trening FBW, trening całego ciała, szczególnie jeżeli trenujemy 2-3 razy w tygodniu. Kiedy mamy więcej treningów, to możemy trenować w jakimś innym systemie treningowym, na przykład podzielonym na górę, dół ciała albo innym splicie, ale to przy większej ilości, a na początku zdecydowanie FBW. W treningu na siłę raczej nie trenujemy do upadku mięśniowego, bo w tym przypadku Twoje mięśnie nie będą mogły się dobrze zaadoptować do coraz większych obciążeń. A w ćwiczeniach wielostawowych zwiększa to ryzyko kontuzji. Najlepiej, jeżeli trenujemy blisko upadku i zostawiamy 1-3 powtórzeń w zapasie. Mogę posłużyć Ci tutaj skalą RPE. Jest to metoda oceny subiektywnej intensywności treningu od 1 do 10, gdzie 1 oznacza brak wysiłku, a 10 maksymalne wyczerpanie. Gdy wykonałeś ćwiczenie na 9 w skali RPE, to znaczy, że zostawiłeś jedno powtórzenie w zapasie. Jeżeli dopiero planujesz zacząć trening pod siłę, to możesz sprawdzić na początku swoje maksy w poszczególnych ćwiczeniach. Dzięki temu będziesz wiedział, ile wynosi Twoje 1RM, czyli ciężar, z jakim jesteś w stanie wykonać tylko jedno pełne powtórzenie. Po kilku tygodniach ponownie możesz wykonać taki test i sprawdzić, czy Twoja siła wzrosła. Kolejna ważna rzecz to ile czasu potrzebujesz, żeby zwiększyć swoją siłę. I tutaj musimy uzbroić się w cierpliwość. Niedawno znalazłem bardzo fajny przegląd, który pokazał, że zwykle potrzeba od 6 do 10 tygodni, aby dostrzec zauważalne wzrosty siły. Czyli możemy przyjąć, że około 2 miesięcy i właśnie tak polecam Ci robić maksy, że robisz sobie teraz, sprawdzasz, jakie masz swoje maksymalne wyniki i ponownie to sprawdzasz za 2 miesiące. Ale dość dużym wyjątkiem są tutaj osoby początkujące. Im bardziej jesteś początkujący, im jesteś po dłuższej przerwie, to możesz zauważyć te zmiany bardzo, bardzo szybko. W zasadzie pierwsze treningi osób początkujących to <laughs> siła rośnie z treningu na trening, więc tutaj zdecydowanie zauważymy to dużo, dużo szybciej, ale tak jak mówię, docelowo po jakimś czasie, jeżeli już trenujemy, to te wzrosty będziemy widzieli dopiero po jakimś czasie. A teraz jeszcze omówię kilka dodatkowych rzeczy, o które musisz zadbać, jeżeli zależy Ci na budowaniu siły. Pierwszą rzeczą na treningu, którą powinieneś zrobić, zanim jeszcze zaczniesz podnosić ciężary, to dobra rozgrzewka. I tutaj nie można jej zaniedbywać, bo w dłuższej perspektywie czasu masz gwarantowaną kontuzję. A gdy do tego dojdzie, będziesz całkowicie wykluczony z treningów na dłuższy czas. I tutaj to jest jeszcze ważniejsze niż przy normalnym treningu, nie na siłę, ponieważ tutaj, tak jak mówiłem na początku, w tym treningu na siłę wchodzą większe ciężary, mniejszy zakres powtórzeń, więc ryzyko kontuzji i jakichś problemów jest dużo, dużo większe. Dobrą rozgrzewkę tak naprawdę możesz zrobić już 10-15 minut, więc brak czasu tutaj nie jest wymówką. Jeżeli nie wiesz, jak wykonać taką prawidłową rozgrzewkę, to na ekranie wyświetli się link do filmu na moim kanale, w którym kompleksowo omawiam ten temat. Zobacz sobie to nagranie i możesz wrócić tutaj. Kolejna, jedna z najważniejszych rzeczy, o której musimy pamiętać, to stały progres. Dzięki temu dajemy ciągle wyzwanie swojemu ciału i podnosimy coraz to większe ciężary. Możemy progresować nie tylko zwiększając ciężar, ale także liczbę serii czy powtórzeń. I najlepszą rzeczą, którą możesz zrobić, jeżeli jeszcze nie zrobiłeś, to założyć swój dzienniczek treningowy, ewentualnie zapisywać sobie to jakoś na telefonie, w notatniku i skrupulatnie notować każdy trening, zaczynając od tego, jakie ciężary wyciskasz na początku, jakie są Twoje maksy i powoli, powoli to sobie monitorować i zwiększać. Przy zwiększaniu siły ważne jest, aby pozwolić swoim mięśniom na regenerację. Dlatego nie należy przeciążać organizmu zbyt częstymi i intensywnymi treningami. Więc tutaj jest taka najtrudniejsza rzecz, żeby znaleźć odpowiednią równowagę pomiędzy treningiem a odpoczynkiem. Jeżeli czujesz się bardzo mocno obolały albo zmęczony po treningu, to może być znak, żeby trochę zwolnić. Oczywiście nie mówię tutaj o standardowych zakwasach po treningu, bo one będą występować, ale o takim bardzo mocnym osłabieniu. Przejdźmy teraz do kwestii dietetycznych. Jak i co jeść, aby zbudować siłę? Z pewnością nie zbudujesz jej, będąc na ujemnym bilansie kalorycznym, więc potrzebujemy dodatkowej ilości kalorii i niezbędnych składników odżywczych. I znowu mamy tutaj wyjątek. Będą to osoby totalnie początkujące, które nawet na deficycie, na małej ilości kalorii mogą budować siłę. Od czego możesz zacząć, to wejść na swoje zero kaloryczne i później to zwiększać. Jeżeli chciałbyś to zrobić teraz, to polecam Ci skorzystać z mojego darmowego kalkulatora, do którego link znajdziesz w opisie. Wpisz tam swoje wszystkie dane i wybierz cel przybranie na wadze i od razu dostaniesz wynik. Kolejna kwestia to białko. Monitorujemy je i staramy się spożywać około 2 gramy na kilogram masy ciała, uwzględniając dobrej jakości produkty, chude mięsa, ryby, nabiał, strączki czy na przykład odżywkę białkową. Liczba węglowodanów to około 50% zapotrzebowania energetycznego, a pozostałe kalorie uzupełniamy tłuszczem. I tu ważna rzecz, węglowodany są głównym źródłem energii dla organizmu, co jest kluczowe podczas właśnie takiego intensywnego treningu siłowego. Więc temat diety jest bardzo obszerny. Jeżeli nie wiesz, jak się za to zabrać, chciałbyś, żeby ktoś profesjonalnie Ci to rozpisał, dietę, ale też trening, to możesz zgłosić się do nas, my Ci wszystko rozpiszemy. Porządny trening pod siłę, pod Twoje cele. Wszystkie informacje znajdziesz na mojej stronie sklep.mariuszmroz.pl, więc zapoznaj się z tym i dzięki temu będziesz mógł zaoszczędzić kupę, kupę miesięcy i często lat i mieć dużo szybsze efekty. To było na tyle w tym nagraniu. Trzymaj się i do kolejnego.